A czy on tu dzisiaj będzie? Pusto. Szkoda. Sobie dokładnie w tamtym miejscu. Jakieś 5 metrów od nas stał jeleń. Niezbyt chciał odchodzić stąd. Widocznie smakowały mu te krzaki. Nawet mam zdjęcie, zaraz pokażę. No i tak to właśnie wyglądało. Myślał jakieś pół minuty, co zrobić, gdy nas zobaczył. Major nie myślał, Major chciał gonić. Jeleń schował się tam z tyłu za krzakami, poszliśmy za nim. I zdjęcie zrobiłem z odległości około 10 metrów, a jeleń wcale nie chciał uciekać. Patrzył tylko, co będziemy robić. No a po zrobieniu zdjęcia po prostu <laughs> odpuściłem. Poszliśmy dalej. Ładny młody jeleń, który niedawno musiał zrzucić poroże, bo już mu świeże odrastało. <laughs> Drzewa są tu wszędzie, możliwe, że gdzieś tam jest. Do lasu nie ma daleko. Ale więcej to saren spotykam wchodzących na tereny ludzi niż jeleni. <laughs> Major zaklepał ten dąb. No i takie to spotkania z dzikimi zwierzętami, nawet w wsi, w centrum wsi można znaleźć. No, taka krótka historia z okolicznych spacerów. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.